Zrobimy na SC, tak Iwonko, zrobimy na kurs na miłość do siebie, tak. Najpierw, tak? Najpierw dzieciństwo, to jest podstawa. Ten kurs jest naprawdę mocny, wiecie o tym. I to jest punkt wyjścia do absolutnie każdego innego kursu. Absolutnie do każdego innego kursu. Rozumiecie? Robimy rzeczy po kolei, ale jednocześnie wzmacniamy swoją energetykę w danych dziedzinach, podpinamy się pod dane pole. To jest zupełnie coś innego. I teraz zobaczcie, dlaczego najpierw ja? Bo ja jestem najważniejsza. Bo ja jestem najważniejsza. Zaczynanie naprawdę od kursu na SP jest absolutnym w mojej ocenie nieporozumieniem. To jest tak, jakbyście chciały bez absolutnie żadnego przygotowania fizycznego, tak, bez absolutnie żadnych umiejętności wejść na Mount Everest.